Witam wszystkich w kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę Dolmen. Jest taki... To jest to taka gra RPG, takie soulslike, takie soulsy w kosmosie, w science fiction. No i co, zaczynamy. Niestety muszę nagrywać drugi raz. Przy pierwszej próbie coś się zrąbało z dźwiękiem. I niestety jest słychać tylko mnie, a nie słychać gry. Więc zrobimy nowego ludzika. Nazwę go tak samo, będzie można. Wyposażenie. Dobra, teraz tylko czy osiłka zrobić, czy hybrydę. Może teraz spróbujemy osiłkiem. Zrobię czerwonego ludzika. O, wszystko się zrobiło na czerwono, elegancko. No idziemy. Tak. Cutscenkę oczywiście też nagram.
Dolmen is a crystal whose radiation has interdimensional properties. It makes the membranes that separate universes thinner, making different realities collide. An interdimensional rift appeared at the mining station in Revion Prime. The entire installation was infested by creatures and who knows what else. We need to contain the effects of this catastrophe before it's too late. Your mission is to go to the mining station in Revion Prime, exterminate the creatures, and bring back samples and crystals so we can study ways to contain future incidents. You will be teleported to the station. We will provide tactical support, but once inside the station, you will be on your own. Due to interference, the teleportation will be turbulent. We count on you to contain this crisis. Preparing to teleport in 3, 2, 1. Welcome to Revion Prime. Commander, come in.
What happened?
Something interfered with the teleport. I've never seen readings like this.
Are you sure I'm in the right place?
If I'm reading it right, you're on the disposal area. Keep us informed on your progress.
No jesteśmy, teleportowało nas do tej kopalni. No jak zwykle w takich chwilach coś poszło nie tak. Energia, dobra. Energią się leczymy. To jest to niebieskie, niebieski pasek. Dobra, lekki atak, ciężki atak. No jak w Soulsach. A czym czy to będzie warty ten osiłek? Czy lepiej trzeba było zostać przy hybrydzie? Najwyżej następny. A mamy blokowanie też na tych. Najwyżej następny odcinek przejdę z powrotem na hybrydę. Staram się dojść do tego samego miejsca na tamtym nagraniu, które niestety się spsuło. O, osiłek jak osiłek. Na pewno większy damage robi. A wyleczę się do końca, co mi tam? Dobra, i pod krzyżakiem w dół mamy akumulator. Dobra, używamy, ładuje nam się energia. Energią się leczymy. Jakąś trutkę nakładają te paskudy. Energią się leczymy i tak to mniej więcej wygląda. A, jeśli nic się nie zrąbało, to nie będzie to odcinek w 2K. Może będzie trochę lepsza jakość. Walka dystansowa. Mamy pistoleciki. Jak też były jakieś takie pseudo souls z karabinami, chyba Immortal. Coś tam. Niby krab. Ten dolmen nie sprawdzałem recenzji.
I found a beacon. I'll send a signal. See if you can see it.
Boja nawigacyjna.
Decoding now.
Nie mogę nic zrobić z boją. Ale odnowiło mi wszystko. Czyli te boje to są takie ogniska z soulsów. Nie będę dużo takich nawiązań do soulsów gadał. Bo rozwalimy te pojemniki. To było pusto. Tam widzę, mobek się odrodził.
Dobra, teraz tutaj. Już drugi raz nagrywam to samo, to mniej więcej wiem, gdzie iść. Mniej więcej wiem, od czego padnę. Mamy sprint, standardowo, bieganko. Tutaj jakieś fanty. <gasps> O kurczę, ale żem zrąbał to. Zagapiłem się, może tego pajaca zabiję? O nie, to jest ten większy. O ty knucie. Dobra, trzeba się podleczyć. Na fulla i potkę. Nie sądziłem, że tak będą tyrać te mopki. Jest trochę opór. Dobra, zeskoczę tutaj. A tak z wyskoku. Dobra. Ewakuacja. Cutscenka.
Dobra, i to czerwone, ten czerwony kamyczek to jest ten dolmen tytułowy. O. Dobra, to trzeba trochę pogrzebać. Pokręcić się po tej mapce. Reaktor, czyli jakieś odpalenie się. Odpalamy się jakąś energią. O. O ty. Ole mu nakopałem do dupy. No dwóch na jednego. Może to są te słabsze poby. Ale ich się tu narobiło. Kurde, żebym tylko nie padł. Dobra, osiłek chyba daje radę. Chyba zostanę przy tym osiłku. Dobra, tu jest winda. Nigdzie indziej chyba przejścia nie ma. Graficznie jest nawet spoko. Ładnie wygląda gierka. Chodzi też dobrze. Jedynie w tych cutscenkach mi się też trochę chyba jest gorsza jakość. O, żebym się tu zakręcił. No nie, ja go zabiłem i on mnie zabił. Teraz taki hektar będę musiał przebiec. Początki niestety są ciężkie. Tego tutaj do góry chyba muszę rozwalić. Z tego co pamiętam, on będzie we mnie strzelał. Teraz na chillku. Albo nie na chillku. Dobra, i po staminie. Teraz mnie gonią te parówy.
Oj nie, no za dużo ich się narobiło. Znowu będzie bieg. Przerąbane. To jest takie hop siup, jak się wydaje. Że później jak się tyle podekspię, będę ich mocniej bił. Muszę mieć tego kon, bo z tego będą wyłazić te skarabeusze, pańczaki. To już mnie goni jakiś. Idźcie do siebie. A, jak nie miałem energii, odpaliłem to. Ten mnie jeszcze zatruł. Dawaj, dawaj. Dobra. Trzeba się podleczyć. Dostałem toksynę. Mam obronę minus 10%, szybkość minus 10%. Czyli ogólnie mam przesrane. Podatność na żywioły. Jak ja mam żywioł? Ja jestem na truciznę, czy co? No, to jest podatny chyba na tą trutkę. Dobra, teraz na spokojnie, żeby nie spaść.
Ciekawe, padł? Padł chyba. Tu jest coś niebieskiego. Akumulator. To fajnie, nabiję sobie tą energię. Postrzelamy sobie teraz. A, odpaliłem ten dopalacz, ale nie miałem chyba energii. Tu jakieś w ogóle żółte itemki do podniesienia. O, tam jakiś biały się pojawił z jakiegoś mobka. A, pajęczyny spowalniają. Spowalniają i zabierają tą staminę. Podleczony, można iść dalej. A, tu jest jakiś... Nie to. Przy strzelaniu się trochę ładuje tej energii. Tu jakiś znaczek, a to z tego robaka już zostało. Dobra, w którą stronę? Może przejdę tam, po tą skrzynię. Pusto. Dobra, to się wracam. Chciałem dojść do pierwszego bossa, ale... Kurczę, to będzie daleka droga pewnie. Masz tu trutkę. No i on mnie opluł.
Fragmenty metanolu. Jedna potka mi jeszcze została. Nieciekawie. Ale on sapie w tym kasku. Jeszcze zerknę tutaj. Ale boję się, cykam się. Mało tej energii odnawia.
I managed to synchronize the signal with Zone Starship. This driller is a VIP. He helped us bypass the interference. I will teleport him to the ship. Now you can use beacons to teleport to the ship.
Great.
To teleportowało go i teraz my możemy się teleportować na statek. Czyli do tej naszej bazy.
Samples you collected from the field show high-density polymer chains and intriguing technology. You should be able to incorporate that technology to yours with the synthesizer.
To jest nasza baza, tu będziemy pewnie mogli się ulepszać. Kolorki. Tak sam kolor mogę zmienić? Tak, tylko kolor. Tu drzwi jakieś zamknięte, może będzie później odblokowane. Tutaj crafting. Na razie nic nie mogę wykrafcić. A jakiś hełm mogę. Czy on będzie lepszy od mojego? Nie mam pojęcia, czy będzie lepszy, czy nie będzie lepszy. Ogniowy, lodowy, pistolet kwasowy. No, czyli mamy crafting, możemy tworzyć sobie bronię. No tutaj? Tutaj level. Tak jest. Mam poziom 8. Dobra, dam w HP. A jeden level tylko mogę zrobić. O, dam w HP. Zawsze to trochę bardziej wytrzymalszy.
I tutaj jeszcze jedziemy na górę. Tu jest ziomek Sebastian.
Weonet Zoan. Elfik Moksele.
Reaktor lodowy. Reaktor ogniowy. Odwróć bossów, gra wieloosobowa. Czyli można pewnie zrobić sobie taki restart. Może taka nowa gra plus jakby. Co tu jest? Jakiś dziennik. Nanity. Coś jeszcze jest? Komory jakieś. Dobra, to myślę, że na tym etapie chyba zakończymy ten odcinek pierwszy. Ulepszymy jeden level. Broń żadnej nie krawcę, chyba że technologię. Nic tu na razie nie mogę ulepszyć. Sprzęt, jest reaktor. Dobra, dam ogniowy. Będę palił pająki. Dobra, nic więcej nie mam. Tutaj na razie się nie teleportuję nigdzie. No i to było na tyle. Jeśli się podobało, zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, do wpadania na moje social media. Instagramy, Twittery, Twitche, TikToki, co jeszcze i Facebooki. No i to było na tyle. Do następnego. Myślę, że może jeszcze nagram z odcinek albo dwa. Ale też się pewnie okaże. Zobaczę, czy będzie jakiś odzew pod filmikami. No i tyle. Bye.